Cześć dzieciaki! Tu Ada i Lew Lolek! <laughs> Nie widzicie nas, ale nas słyszycie. Podążajcie za naszymi wskazówkami, a czeka Was niezapomniana gimnastyczna przygoda. Wylądowaliśmy nieopodal wioski indiańskiej, jednak idąc pieszo, musielibyśmy iść cały dzień. Na szczęście Indianin przysłał po nas brązowego mustanga. Wsiadamy na niego. Jedna noga do góry, druga noga do góry. Trzymajcie go mocno za grzywę i w drogę! Galopujemy po całej sali. I głośno mówimy icha! Jesteśmy, kochani, za dotarcie do wioski zdobywamy pióro. Liczcie je dobrze, ponieważ na koniec przygody wszystkie otrzymacie. Zobaczcie, ile tu namiotów tipi. <gasps> Przypominają mi one pozycję z karty numer 5. Potraficie ją zrobić? No pewnie, to trzymamy do 5. Przyklejamy dwie ręce do podłogi, dwie stopy do podłogi i głośno liczymy razem. 1, 2, 3, 4, 5! Czas przywitać się ze wszystkimi Indianami. Idziemy po całej sali, przyklejając dwie ręce i dwie nogi do podłogi. Każdej napotkanej osobie mówimy ho! Czyli to znaczy cześć w języku Indian. Spróbujmy głośno. Ho! He, za cicho. Lolek, prawda, że za cicho? No pewnie, że za cicho. Głośniej, dzieciaki! To uwaga, 3, 4. Ho! Świetnie! No to idziemy po całej sali i przybijamy sobie piątki. Idziemy, idziemy i piąteczka! Przybijamy wszystkim naszym towarzyszom piąteczki. I wszystkim Indianom. I piąteczka, ho! I mówimy ho, przyjacielu! Brawo! Za zapoznanie się z całym plemieniem otrzymujemy kolejne pióro! Fantastycznie! Siadamy w pozycji z karty numer 2. <gasps> Nadchodzi wódz. Ciii. Dookoła wioski indiańskiej widać mnóstwo tajemniczych śladów.
Co noc to coś wyjada Indianom zapasy jedzenia. Wódz martwi się, że jak tak dalej pójdzie, to coś wyje im zapasy zgromadzone na najbliższe miesiące. Wioska jest w niebezpieczeństwie. Weźmy lupę i przyjrzyjmy się tym śladom. Przyjmujemy pozycję z karty numer 15. Uwaga, szybko wstajemy. Wstajemy, wstajemy. Łapiemy za naszą stopę i trzymamy. Zamieniamy się teraz w lupę. 1, 2, 3. I zmieniamy nogę. Druga noga do góry. 1, 2, 3. Świetnie. Patrząc na te ślady, myślę, że to duże zwierzę. Musimy je wytropić. Żeby podążać za śladami, musimy popłynąć rzeką. Wskakujcie do łodzi. Hop! Wyżej, kochani! Hop do góry! Siadamy na pupę jak na karcie numer 1 i trzymamy wiosła w obu dłoniach. I uwaga! Wiosłujemy! Pochylamy się mocno do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. Trzymajcie mocno wiosła! Świetnie wam idzie, brawo! Wiosłujemy dalej. Mocno! O nie! Prąd wody jest tak silny, że wiosła wypadły nam z rąk. Weźmy zapasowe. Chwytamy naszą stopę i poruszamy nią w przód i w tył. Mocno. I hop! Świetnie. Ojej, ale trzeba jeszcze przejść pod mostkiem. Niestety łódź z nami nie zmieści się pod nim. Na szczęście woda jest płytka. Dobieramy się teraz w pary. Jeśli ktoś nie ma pary, może poprosić o pomoc panią nauczycielkę. Uwaga, liczę do 3 i musicie być już gotowi. 1, 2, 3. Brawo, kochani. Jedna osoba przyjmuje pozycję z karty numer 20, czyli jest mostem, a druga osoba przechodzi na brzuchu pod tym mostem. Potem będzie zmiana. Zwróćcie uwagę, czy każda para ma miejsce. Nie możecie stać za blisko innej pary, aby nie zderzyć się głową. Uwaga! Jedna osoba trzyma pozycję z karty numer 20, a druga przechodzi pod mostem kilka razy. Uwaga! Start! Szybko! I jeden raz! Woo! I drugi raz! I trzeci raz! Uhu, ale jesteście szybcy! Brawo! To teraz zmiana. Druga osoba przejmuje pozycję z karty numer 20, a pierwsza osoba przechodzi pod mostem kilka razy. Gotowi? Start!
Szybciutko, kochani, na brzuszku pod spodem. Świetnie! Ale jesteście szybcy! Brawo, moi drodzy, przeszliśmy pod mostem. Ale ślady nie prowadzą już wzdłuż rzeki. Dotarliśmy do plemienia indiańskich bębniarzy. Za dotarcie do tego miejsca otrzymujemy kolejne pióro. Musimy nauczyć się gry na bębnach. A może wy już potraficie? Sprawdźmy, czy potraficie. Wypinamy brzuch lekko do przodu. Jeszcze, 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 jeszcze i gramy na nim jak na bębenku. Pam, para, pam, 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 pam. O, świetnie, wow! Jak usłyszycie muzykę, biegniemy na paluszkach. Kiedy muzyka się zatrzyma, podam wam część ciała, na której musimy zagrać jak na bębnie. Biegniemy na paluszkach. Możemy też tańczyć, szaleć, tak jak chcecie. Gramy na nogach. Uderzamy naszymi dłońmi w nogi. Mocno, tak jakby to były bębny. Świetnie! I tańczymy dalej, biegamy. Gramy na stopach. O. Brawo, kochani. Tańczymy, szalejemy. Woohoo! Gramy na plecach, ale na swoich plecach. O, to nie takie proste. Ale próbujemy. Brawo, tańczymy dalej. Ostatni raz. Świetnie, to teraz stajemy na jednej nodze, jak na karcie numer 21. I wtedy gramy na bębnach. Ciekawe, czy wam się uda. Pokażcie. Ach, wcale nie musicie się uczyć. Potraficie, brawo. O, indiańscy bębniarze mówią, że te ślady należą do wielkiego, brązowego zwierza. Wiecie, co to? Ja nie mam pojęcia. Ruszajmy za śladami. Idziemy na paluszkach. Po cichutku skradamy się. Ciii. Kochani, ciszej! Ciii.
Ojej, zobaczcie! To stado małych bizonków z mamą i tatą. Za ich odnalezienie otrzymujemy kolejne piórko! Lolek, porozmawiaj z nimi, że nie można bez pozwolenia wykradać jedzenia. Usiądźmy na pupę, szybciutko. Hola, hola, szanowne bizony! Wódz Mądra Sowa jest bardzo zmartwiony, że ktoś wykrada im pożywienie. Czy wiecie, że wódz chętnie podzieli się z wami, jeśli tylko go zapytacie? Och, bizony czują się zawstydzone swoim zachowaniem. Wiedzą, że nie wolno tak robić i bardzo przepraszają. W ramach przeprosin bizony, no nie uwierzycie, zapraszają nas na wielkie turlanie po podłodze. Kładziemy się szybciutko i turlamy się po podłodze razem z bizonami. Kręcimy się po całej podłodze. Uhu! Ale to było śmieszne. <laughs> Kochani, robi się już ciemno i chłodno. Indianie rozpalili ognisko. Chodźmy się ogrzać. Siadamy w pozycji z karty numer 2 i schylamy się mocno do przodu, ale tak, żeby nie oderwać pupy od podłogi. Uff, jest nam coraz cieplej. Połóżmy się teraz wygodnie na podłodze i odpocznijmy. Wódz jest nam bardzo wdzięczny za pomoc. Mówi, że jutro czeka nas test na prawdziwego Indianina. Po jego wykonaniu możemy zdobyć pióro z indiańskim imieniem. Nasz pióropusz będzie kompletny. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!